Z okolicznych miejscowości, mieszkańców, sołtysów, radnych, jak również tych spoza gminy, którzy znaleźli tą chwilę czasu, żeby pobyć razem z nami. Również witam bardzo serdecznie księdza proboszcza Janusza Kotowskiego, który jest współorganizatorem naszej dzisiejsz-, naszego dzisiejszego spotkania opłatkowego, jak również witam wszystkie stowarzyszenia, które i koła gospodyń wiejskich, te wszystkie, które dzisiaj się tu razem z nami spotkały. Szanowni Państwo, myślę, że na początek należałoby sobie zadać pytanie, po co tu jesteśmy, tak? Bo dzisiaj i śniegu nie ma, i mrozu nie ma, i ten Mikołaj może już inaczej wygląda. Już galerie pewnie są tam konkurencyjnie też obstawione przez kupujących, ale myślę, że powinniśmy sobie przede wszystkim zdać sprawę z tego, że tu jesteśmy po to, żeby wzorem naszych dziadów, ojców i w, w, w zakresie pielęgnowania tradycji, ale żeby odczuć radość z przychodzącego nowonarodzonego Jezusa. I to jest właśnie cel nadrzędny, do którego powinniśmy się zawsze odnosić i po to się dziś spotykamy. Będziemy oczywiście i składać sobie życzenia i będziemy śpiewać kolędy, ale ten cel, który nas tutaj razem zebrał, myślę, że jest najważniejszy, czyli radość z oczekiwania na przyjście Pana. Szanowni Państwo, za chwileczkę będziemy się dzielić białym chlebem, opłatkiem, który powinien zawsze nas łączyć. I na przekór to dzielenie niech będzie właśnie symbolem zasypywania różnych różnic, różnych sporów, po to, żebyśmy się dzisiaj w tej małej naszej rodzinie gminnej spotykając mogli obdarzyć życzliwością, dobrym słowem. I życzyłbym również Państwu, żeby te życzenia, które sobie dziś będziemy wypowiadać nawzajem, żeby niosły za sobą czyny. Żeby właśnie życząc czy życzliwości, czy dobra, czy jakiejś wzajemnej sympatii, ale przede wszystkim zdrowia, żeby właśnie za tym poszły fakty, żeby po tym, za tym poszły czyny dokonane. Szanowni Państwo, również powinniśmy się na chwilę zastanowić i refleksją objąć tych, których już nie ma między nami. Różne są koleje losu, tacy również odeszli od nas przez ten rok. Myślę, że cofniemy się każdy z nas pamięcią i też na chwilę refleksją, jak również i chwilą zadumy wspomnimy ich pamięć. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, ze swojej strony pragnę złożyć Wam, kochani, jako mieszkańcom gminy, jako tym, którzy również przybyliście spoza naszej gminy, żeby te święta, które już są tuż, tuż, były dla Państwa wspaniałym okresem, czasem, kiedy będziecie pięknie przeżywać właśnie radość Nowonarodzonego, kiedy będziecie obdarzać się wspaniałymi słowami, składać sobie deklaracje. Niech nie zabraknie tej ludzkiej, zwykłej życzliwości, dobra, ale przede wszystkim u Państwa w domu niech króluje zdrowie i radość. Wszystkiego, co dobre, co piękne, niech Państwa na ten czas, a również i w tym okresie poświątecznym spotyka. Dziękuję bardzo.